Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Niedziela, 26 marca 2023. Zbliżam się do ustawionych stosów. Nagrałam jeden taki króciutki filmik nad strumykiem. Tamtego drewna nikt nie chce. To jest zwalone po ostatniej wichurze. Na szczęście już jest droga przejezdna, bo było długi czas była droga nieprzejezdna. A tutaj, jak widzicie, to jest droga tutaj do Kwiejc. Tu jest teren Sierakowa, tutaj jest teren Potrzebowic. To nie zostało tutaj wycięte, czyli zostało przewiezione gdzieś tam z głębi lasu. Nie będę tam chodzić tak daleko, bo akurat już wracam do domu. Ale usłyszałam rano, jak pan leśniczy się tłumaczy, że to wszystko jest zaplanowane. Wszystko po prostu mają w tych swoich księgach odpisane. No, bo po wojnie, najpierw we wojnę Niemcy wzięli i sobie wycięli to, co im pasowało. Później tutaj akurat było, że plaga sosnówki i tam, że musieli wszystko wyciąć. Później miały pożary. Ten pożar taki słynny, co był, to się dużo drewna spaliło, lasu się spaliło. Nie wiem, czy było to celowe, czy niecelowe, różnie się o tym mówi. A teraz sobie zobaczcie. No, takie drewno jest im potrzebne. Tamto nie jest im potrzebne. To jest stos jeden. Takich stosów było w zeszłym roku pełno. Teraz też są, tak jak widzicie. Tam jest kolejny, w oddali stos zrobiony, trochę mniejszy. Gdybym szła, nie wiem, czy kolejny nie jest. Później pojedzie ciężki sprzęt. Ciężki sprzęt i będzie drogę rozwalał. Oczywiście nikt tej drogi nie chce naprawiać, bo to się uważa, że to nie lasy niszczą tę drogę. Ciągle to jest ciągle, no jak tylko tutaj mieszkam, to zawsze był problem z drogą. Później zaczęłam trochę działać, trochę właśnie występować, żeby nam te drogi naprawiali. Ciągle spotykałam się z odmową. Tą drogę do Sierakowa wywalono miliony i droga jaka była, taka jest. Pełno dziur, nieprzejezdna. No uważa się, że jest przejezdna, bo nie tonę w błocie, jak mi to pan nadleśniczy Nowakowski powiedział. Nie pamięta pani, jak pani tonęła w błocie. No autentycznie, trzeba byłoby jakiejś amfibii.
Albo czołgu, żeby niekiedy przejechać. Tak była droga zalana, zamarznięta i ja to doskonale pamiętam, ale czy mamy się cofnąć do króla Świeczka i mamy się zatrzymać w rozwoju, czy o co chodzi? Bo ja tego nie rozumiem. Tutaj akurat idę po płytach. Te płyty zostały położone przez PGNiG, bo tam dalej za tym stosem był robiony odwiert. Ten odwiert jest zakręcony, jest obsadzony lasem, czyli zamaskowane. Jak przyjdzie odpowiedni moment, jak sobie tutaj wszystko poukładają, no to wtedy uruchomią i będą tutaj znowu wywozić, tak jak w zeszłym roku już chyba nie, ale 2 lata temu non-stop jeździły samochody i z tamtych drugich odwiertów wywoziły po prostu ropę. No, ropę, gaz, nie wiem. PGNiG, tam są tablice, ja to pokazywałam, nawet jak kiedyś Sylwia u mnie była, to też pokazywałam, robiłam zdjęcia. No ale to wszyscy o tym wiedzą, tylko nikt nie reaguje. Wyszkolone ludki po prostu i zielone, które pozwoliły sobie odebrać godło, pozwoliły sobie wcisnąć flagę Ukrainy i mówią spółka Lasów Państwowych. Jakiego państwa? Jakiego państwa? Ukrainy, Polinu czy Niemiec? Wczoraj słyszę wypowiedź prezesa Konfederacji, że on już ma tutaj przedstawicieli, którzy pójdą na prezydenta. Sławomir Mentzen będzie prezydentem. Tak jak napisałam, się z koniem chyba na łby pozamieniali. Kolejny Żyd będzie rządził w naszym mocarstwie, tak? Zastanówcie się, ludzie, naprawdę nad tym, co się dzieje. Tak jak cały czas mówimy, bojkot nadchodzących wyborów. Nie pozwólmy znowu sobie narzucić jakiegoś prezydenta, który jest tylko marionetką. Tu są grupa pomników przyrody, bo jak młodzież przyjechała oznaczać, to też to nakręcałam. Oni nie wiedzą, które są drzewa jako pomniki. Oni po prostu są niedouczeni. Nie przyjedzie żaden odpowiedzialny leśniczy, żeby im pokazać, które właśnie to drzewa trzeba oznaczyć. O, a tu nawet jest ten pomnik chyba do wycinki naszykowany, no bo już go nie uznano. Jest, zobaczcie, biała kropka, więc przyjdzie pilarz i on nie będzie się zastanawiał nad tym, czy to jest pomnik, czy to nie pomnik. No chyba że to jest ta biała kropka, to jest pomnik. Nie wiem, może się mylę.
Może się mylę. Tutaj ta sosna jest bardzo piękna. Jeszcze jest później tam na Dębowcu. No, tu są też. Tu jest takie ciekawe gniazdo na tej sośnie. Tak, kochani, zniszczą, zniszczą wszystko. Będą tak długo wycinać, aż wszystkie te 80-100-letnie drzewa zostaną wycięte, zostaną tylko młode lasy, młodniki, które tak naprawdę nie będzie drewna opałowego. No, zostaniemy, że będziemy musieli kupować. Zresztą nie wiem co będziemy musieli, bo jest chory czas. To, co się dzieje, jest chory czas. Jeszcze Wam zaraz dojdę do Dębowca, ale to za chwilę, bo nie wiem, o czym mówić i nie będę tutaj kręcić w kółko. Tam Wam pokażę sosnę, którą to pan Janiak 12 lipca, pamiętny mam dzień, 3 lata temu, w moje urodziny przyjechał i stwierdził, że ta sosna nie nadaje się do wycinki, ma dalej rosnąć. Po czym córka napisała pismo, oczywiście do mnie to pismo też trafiło jako do sołtysa, ponawiające, żeby tą sosnę wyciąć, bo zagraża jej budynkowi, jeśli się połamie, przewróci, to akurat zniszczy cały jej dom. I oczywiście za parę dni przyjeżdża ta sama ekipa, może nie ta sama, ale straż, pilarze, no i co? I ścinają to. Rozumiecie? Idą pieniądze podatników na takie głupie decyzje, które wydaje jeden człowiek, bo on ma chore swoje jakieś ambicje. Albo chce kogoś upokorzyć, zdyskryminować, bo mnie się to cały czas robi i cały czas stara się mnie przywołać do porządku, jak oni to mówią. Zabroniono mi jeździć po lesie, no bo jako sołtysowi zabroniono mi jeździć, bo przecież za dużo bym widziała. No i to miała być taka kara, że jako sołtys miałam jechać sobie z Dębowca do Sierakowa, z Sierakowa na Kukułkę. Nie mogę przejechać w poprzek puszczy, no bo jestem niereformowalna, niewygodna dla panów z nadleśnictwa. Tak, i tym akcentem pozdrawiam. Tam wam tylko pokażę tą sosnę, jaką miała w środku dziurę, jak ją ścieli. No i co się z tą sosną dzieje? No leży sobie 3 lata, no bo żeby nikogo nie ukarać za złe decyzje, no to wpisano odpowiednie tam jakieś, nie pamiętam już, jak oni to ujęli.
Że ma się rozłożyć na terenie lasu. No, tak się dzieje w lasach. I nikt mi nie powie, że to są zaplanowane decyzje, że to jest dla dobra gospodarki leśnej. To są bzdury, bzdety normalnie dziadków z lasu zielonych z brodami i nic więcej. Wszystkiego dobrego życzę, pozdrawiam.